Dzisiaj zastanowimy się nad tym, czy gospodarka wodorowa jest przyszłością i czym w ogóle jest gospodarka wodorowa. Gospodarka wodorowa i czy gospodarka wodorowa jest przyszłością? Zastanówmy się w takim razie, czym w ogóle jest gospodarka wodorowa. Bo czym jest przyszłość, to już wiemy. Przez kilka ostatnich lat zdarzało się coraz częściej słyszeć o prototypach wodorowych, o tym, że niektórzy przedsiębiorcy czynią bardzo duże starania w kierunku budowy bądź instalacji do produkcji zielonego wodoru, bądź instalacji do produkcji zielonych paliw. Wiemy, że są rynki azjatyckie, tak jak Korea czy Japonia, które znacznie wyprzedzają nas, Europejczyków, ale też już kilka krajów w Europie, które mają bardzo duże doświadczenie w produkcji zielonego wodoru. Udało nam się rozgraniczyć w poprzednich odcinkach, że zielony wodór to ten wodór, który powstaje z wody i z prądu pochodzenia takiego typowego z OZE. Udało nam się powiedzieć, że jest wodór szary, że są jeszcze inne wodory, ale my mówimy o gospodarce wodorowej opartej o zielony wodór. Więc gospodarka jako gospodarka, jako cała branża, bo mam tutaj na myśli branżę meblarską, mogę mieć na myśli branżę papierniczą, czy mogę mieć na myśli branżę spożywczą, czy wydobywczą. No, gospodarka wodorowa tym na pewno jeszcze nie jest. Ale zastanówmy się, czy nie będzie. Po co w ogóle ten wodór w gospodarce? Po co on ma być dzisiaj i czemu on ma służyć? Więc odpowiedź jest prosta, ona w zasadzie sprowadza się do dwóch punktów. Pierwszy aspekt to jest aspekt przede wszystkim środowiskowy i ekologiczny. I bez względu na to, czy się będziemy zastanawiać, jak bardzo szkodliwa dla atmosfery jest na przykład dzisiaj oparta na surowcach kopalnych gospodarka, to wiemy, że taki czy inny wpływ na gospodarki tej dzisiejszej opartej o paliwa kopalne na klimat jest. Wiemy, że samochody powodują smog, wiemy, że elektrownie, że inne instytucje i przemysł i tak dalej mają wpływ na środowisko. Niektórzy uważają, że bardzo zły, niektórzy uważają, że tylko zły, niektórzy nie zauważają tego tematu, a niektórzy twierdzą, że nawet pozytywny. Tak czy inaczej ten wpływ jest. A gospodarka wodorowa oparta o paliwo, jakim jest wodór, ma służyć przede wszystkim zminimalizowaniu tego wpływu na środowisko. I ktoś powie, ale zaraz, no przecież jeżeli chcemy wytworzyć tam prąd z odnawialnych źródeł energii, to znamy te mity o wiatrakach, które tam potrzebują więcej prądu na wyprodukowanie tego wiatraka niż w rzeczywistości zużywają. I ten mit się powtarza przy fotowoltaice, przy biogazowniach, przy innych jeszcze rzeczach. On jest nieprawdziwy.
On jest nieprawdziwy, bo wiemy o tym, że gdyby tak było, no to opłacalne by to nie było, a dzisiaj najtańszym prądem już w tej chwili jest prąd z wiatru i tego pewnie przez kilka następnych lat jeszcze nie zmienimy. Ja też nie bardzo wierzę, że atom będzie, że będzie tak tani. On będzie, pewnie w jakiejś formie będzie, bo w niektórych krajach, o tych, których powiedziałem, on funkcjonuje, w Europie w coraz mniejszej ilości krajów, ale w takich krajach jak Azja czy Stany Zjednoczone, azjatyckich czy w Stanach Zjednoczonych on istnieje. No więc wróćmy do naszego wodoru. Nasz wodór ma zminimalizować oddziaływanie człowieka na środowisko, bo jeśli wyobrazimy sobie sytuację, że prąd uzyskujemy tylko i wyłącznie w odnawialnych źródłach energii, czy pobieramy wodę do produkcji tego zielonego wodoru, ale ta woda w pewnym cyklu zamkniętym do tego środowiska z powrotem wraca w postaci pary wodnej, to okazuje się, że tak naprawdę oddziaływanie tej gospodarki wodorowej na środowisko jest bardzo małe. I to jest cel pierwszy. Gospodarka wodorowa służy temu, żebyśmy mieli obniżone oddziaływanie w ogóle samej gospodarki człowieka i cywilizacji ludzkiej na środowisko do minimum. I to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest argument, który pojawił się stosunkowo niedawno, a dzięki wojnie, która trwa w tej chwili w Ukrainie, ten argument został wzmocniony. Zauważyliśmy, że do całego wodoru, który my dzisiaj w Polsce produkujemy, i jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy jednym z większych dostawców tego wodoru na świecie i w Europie, do większości tej produkcji wodoru, niemalże całości, w Polsce używamy gazu, który z kolei w najprostszy sposób trafiał do nas z Rosji. Drugi powód, dla którego chcemy się pozbyć gazu z obiegu i zastąpić go wodorem, to właśnie kwestia strategiczna. My jako kraj, jako Europa mamy bardzo ograniczone źródła gazu. Jest ten gaz w Norwegii, ale zmuszeni jesteśmy do sprowadzenia go z krajów arabskich. Robimy wszystko i w zasadzie już doszliśmy do tego, że nie sprowadzamy tego gazu z Rosji, ale jeśli mamy sprowadzać go z krajów arabskich, no to też on pewnie zostawia jakiś ślad ekologiczny. Nie wszystkie te kraje są krajami, które uważają, że demokracja jest najlepszym sposobem na funkcjonowanie. W związku z czym to ryzyko gazu, ono w pewnej formie będzie. I rynek europejski, nie tylko europejski, odwrócił się już od węgla. Właśnie kończymy naszą współpracę z węglem i myślę, że następną fazą będzie wychodzenie właśnie z gazu ziemnego, czy z gazu skroplonego, czy innych jakichś tam jeszcze formy tego gazu i będzie zastępowanie go wodorem. I co się okazuje? To oczywiście tutaj pani z chemii, która mnie uczyła w szkole średniej, będzie miała pewien ubaw, że ja w ogóle o chemii cokolwiek mówię, ale tak całkiem poważnie, nie ma alternatywy dla wodoru. To znaczy tylko wodór z tymi cechami, które posiada i z jego dostępnością w środowisku i sposobem produkowania tego wodoru, może ten gaz zastępować.
On nie musi go oczywiście zastępować w całości od razu z poniedziałku na wtorek. Powiedzmy sobie, że przechodzimy sobie z gazu, który mamy, na wodór, ale możemy go stopniowo zastępować. Możemy na przykład do gazu, który używamy, dodawać 10, 20, nawet 30% bez żadnej straty, bez żadnego problemu i to już znacząco zmienia ten cały bilans. Ale myślę, że w perspektywie kilkunastu lat będą urządzenia, które będzie można całkowicie zastąpić zamiast gazu zwykłym wodorem czy zielonym wodorem i wtedy ta zmiana już będzie bardzo duża. Więc reasumując, po co nam wodór w gospodarce? Po to, żeby zmniejszyć oddziaływanie naszego przemysłu na środowisko, żeby zastąpić surowce kopalne właśnie surowcami, które pochodzą z odnawialnych źródeł energii, które jesteśmy w stanie produkować bez szkody dla środowiska, czy przy minimalnym oddziaływaniu albo najmniejszym oddziaływaniu na środowisko. A drugie to jest zastąpienie surowców kopalnych, które dzisiaj pochodzą w dużej mierze z krajów, które z demokracją są trochę na bakier i możemy powtórzyć ten sam błąd, który robiliśmy przez ostatnich 20 parę lat, że kupowaliśmy surowce w kraju, który pieniądze, które zdobywał z tego tytułu, kumulował i przygotowywał się do wojny, z którą dzisiaj za jeszcze większe pieniądze musimy walczyć. I jakiejkolwiek barw politycznych byśmy nie reprezentowali, wszyscy tutaj zgadzają się co do jednego, że zastąpienie surowców tych z krajów, które tą demokrację nie najbardziej kochają, przez jakiś inny nośnik energii jest konieczny. No i tak właśnie się okazuje, że jedynym nośnikiem energii jest po prostu wodór. Gdzie ten wodór można użyć? Okazuje się, że prawie wszędzie. Tak samo jak dzisiaj prawie wszędzie używamy gazu, tak samo jak dzisiaj prawie wszędzie używamy węgla, prawie wszędzie możemy dzisiaj zastosować wodór. Gdzie możemy? Możemy zastosować go w szeroko rozumianej komunikacji. Od samochodów osobowych, przez dostawcze, przez samochody ciężarowe, przez pociągi, przez samoloty, przez wreszcie statki. Powiemy sobie w następnych odcinkach o tym, tak samo jak mówimy o tym na Studium Wodoru między innymi, że to są różne formy. Ten wodór jest w różnych formach i samochód osobowy, i samolot, czy samochód ciężarowy i statek mają trochę inną specyfikę, chociaż musimy się przygotować, bo ostatnio jeden z ważnych polityków w Polsce powiedział, że za chwilę będziemy mieli bardzo dużo samolotów, więc jeśli mamy mieć bardzo dużo samolotów, to potrzebujemy bardzo dużo wodoru, ale całkiem poważnie. Wodór może być też stosowany nie tylko w transporcie, a w zasadzie w transporcie może być jedynym nośnikiem tak naprawdę energii. Może być stosowany w ciepłownictwie. Wtedy, kiedy będziemy sobie mówić o tym, jak produkuje się wodór, jak zbudowane są hydrolizery, zauważycie, że jeden co najmniej z hydrolizerów Ma tą cechę, że oprócz wodoru produkuje bardzo duże ilości ciepła. Więc to ciepło może być z powodzeniem wykorzystywane do ogrzewania nie tylko komunalnego, ale może być też ogrzewane, mogą być nim ogrzewane domy jednorodzinne, kilkorodzinne i nawet już w tej chwili jedna z polskich firm oferuje tego typu urządzenia, które w oparciu o zielony wodór wyprodukowany z fotowoltaiki czy z wiatru może posłużyć do ogrzania domu. Więc tego typu rozwiązania już są, więc jeśli mieliśmy wodór, mieliśmy ciepłownictwo, to możemy sobie to ciepłownictwo w pełni też do tego dodać. Ktoś powie, że pompy ciepła są potrzebne, ale jak sami widzicie, zmiany prawne, przeobrażenie prosumenta w jakieś kolejne programy, brak tego rozliczenia bezpośredniego, który jest, komplikuje trochę sytuację i może się okazać, że właśnie rozwój technologiczny, rozwój technologii wodoru będzie sprzyjał rozwinięciu się też właśnie produkcji ciepła dla małych obiektów, nie tylko wielkich spółdzielni mieszkaniowych czy wielkich ciepłowni, ale też małych obiektów w oparciu o wodór. Kto jeszcze potrzebuje tego wodoru? No cały przemysł chemiczny. Mówiliśmy o rolnictwie, mówiliśmy o tym, że amoniak dzisiaj produkowany jest z wykorzystaniem azotu, którego jest bardzo dużo, z tym nie ma problemu, no ale potrzebujemy gaz do tego. No, tu możemy zastąpić ten gaz wodorem, ale też w zasadzie wszystkie urządzenia codziennego użytku, wszystkie pochodne, wszystkie tworzywa sztuczne, wszystkie jeszcze inne rzeczy, jakkolwiek nie dążylibyśmy do wyeliminowania tych tworzyw sztucznych, czymś musimy je zastąpić. Musimy je zastąpić tworzywami o bardzo podobnej charakterystyce i przez następne kilkanaście, kilkadziesiąt lat one będą musiały być oparte o produkcję tworzyw sztucznych właśnie z wykorzystaniem tego wodoru zielonego. No jest przemysł stalowy. Dzisiaj w Niemczech jest już ogromna huta, która produkuje tak zwaną zieloną stal. Nie znaczy, że ona jest od razu pomalowana na zielono, ale chodzi o to, że ślad ekologiczny w związku z tym jest bardzo mały, nie ma tam węgla, nie ma tam gazu, jest tam po prostu wodór i te branże pewnie będą tego wodoru potrzebować. No więc jeśli wszyscy będą potrzebować tego wodoru, no to możemy powiedzieć o tym, że jest to gospodarka. Jest to cała gospodarka. No to jeszcze powiedzmy sobie w takim razie, jakie są szanse Polski tutaj. Jeśli dzisiaj mówimy o tym, że jesteśmy jednym z największych producentów wodoru, jest to wodór szary, nie wodór zielony, ale producentem jesteśmy, to znaczy, że są też konsumenci. I to paradoksalnie jest dosyć dobra wiadomość, bo jeśli są konsumenci, którzy tego wodoru potrzebują, to nie zakładam, żeby zapotrzebowanie na wodór malało, tylko to zapotrzebowanie na wodór będzie rosło i tego wodoru będzie trzeba coraz więcej. Jest pewne wyzwanie w związku z tym, bo jeśli dzisiaj, co zauważamy już, polska gospodarka oparta głównie o węgiel, czy w bardzo dużym procencie oparta o węgiel, traci swoją konkurencyjność w stosunku do takich gospodarek jak gospodarki na przykład azjatyckie, myślę o Korei, myślę o Japonii, czy myślę o gospodarkach Europy Zachodniej, gdzie już w wielu krajach, a w zasadzie w większości krajów Europy, energia jest tańsza ze względu na udział energii z OZE.
I nawet najbliżsi nasi sąsiedzi na zachodzie mają już w tej chwili energię nie tylko dla gospodarstw domowych, ale przede wszystkim dla przemysłu. To 20, nawet 30% na dzień dzisiejszy tańszą niż w Polsce. To powoduje, że jeśli mamy jakieś urządzenie, które musi być wyprodukowane z dużą ilością, z dużym nakładem energii, to za chwilę się okaże, że mimo tego, że nasi sąsiedzi na zachodzie jeszcze więcej zarabiają niż my, są trochę wydajniejsi w pracy, ale mają przede wszystkim tańsze źródła energii. Mają lepiej zorganizowany, tańszy transport i wtedy ta konkurencyjność nasza roztopi się kompletnie. Więc my potrzebujemy tego wodoru, potrzebujemy odnawialnych źródeł energii, a to jedno z drugim się nieodzownie wiąże. Dlatego podsumowując dzisiejszy odcinek, gospodarka wodorowa wytworzy się tam wszędzie, gdzie do produkcji towarów, gdzie do transportu, do innych rzeczy potrzebny jeszcze będzie zielony wodór. Ten zielony wodór będziemy musieli uzyskiwać z odnawialnych źródeł energii i pewnie tworzyć się będą takie huby wodorowe, w których będzie co najmniej wiatr, w których będzie co najmniej fotowoltaika, być może inne źródła energii, być może nawet atom, to nie wiemy, ale jeśli weźmiemy perspektywę, kiedy ma powstać pierwsza elektrownia atomowa w Polsce, jeśli ona powstanie, no to w tym czasie jeszcze musimy znaleźć jakieś rozwiązanie, bo jeśli mówimy o latach 32, 35, to do tej pory ta gospodarka z pewnością rozwinie się jeszcze. Mówię o gospodarce wodorowej i wtedy zobaczymy, co będzie z atomem. Ciężko jest dzisiaj powiedzieć, kiedy ten atom powstanie w Polsce, czy powstanie, jakie będą koszty, jak w tym czasie zachowają się inne technologie, ile będzie kosztować fotowoltaika, ile będzie kosztował wreszcie prąd z wiatru czy z innych nośników, czy będziemy mieli offshore, jak będziemy wykorzystywać biomasę, jak będziemy wykorzystywać elektrownie wodne. Tu zmiennych jest bardzo dużo. Niemniej jednak we wszystkich tych warunkach potrzebny jest wodór, bo dla niego nie ma alternatywy i on na pewno będzie się rozwijał. W związku z czym my będziemy potrzebowali coraz więcej fachowców. Będziemy potrzebowali w tej branży wodorowej, bo ona się nie może rozwinąć. Będziemy potrzebowali coraz więcej osób, które wiedzą, jak wyprodukować ten wodór, jak zaprojektować instalację do produkcji wodoru, gdzie ten wodór wykorzystać, czy jest to możliwe, przede wszystkim czy jest to opłacalne. I dzisiaj taka szansa już jest. Wspominałem Wam wielokrotnie właśnie o studium wodoru. Jest to świetny pomysł na to, żeby zaczerpnąć z doświadczeń niemieckich praktyków, profesorów, nie tylko niemieckich, bo też mamy profesorów z innych krajów, i żeby można było te projekty jak najszybciej wdrożyć i żeby ta gospodarka wodorowa, jeśli takiego zwrotu użyjemy, miała być u nas jak najszybciej, no to musimy czerpać z tych wzorców i z doświadczeń tych krajów, które w tym zakresie w produkcji zielonego wodoru wyprzedzają.
No dobrze, powiedzieliśmy sobie, kto potrzebuje tego wodoru, jak ta gospodarka się stworzy, jakie będą szanse, więc zapraszamy do nauki, zapraszamy do zapoznania się z branżą wodorową, no i zapraszamy do nowych wyzwań.